Pani radna województwa dolnośląskiego, pani Iwona Krawczyk, w dniu dzisiejszym w gminie Lubawka, a dokładnie w Parku Watra.
Nie jest to nic dziwnego, że jestem czy przebywam na terenie Lubawki. Od czasów mojej pierwszej pracy zawodowej jako nauczyciel i wychowawca bardzo często gościłam, mieszkańcy na pewno mnie pamiętają, w domach mieszkańców gminy Lubawka. W dniu dzisiejszym funkcjonuję tutaj i jako mieszkanka powiatu kamiennogórskiego. Z ogromną radością przyłączam się do inicjatywy, która promuje zdrowy tryb życia. A jestem również jako radna Sejmiku Województwa Dolnośląskiego członek Komisji Zdrowia. A w dniu dzisiejszym akurat ten temat stanowi wartość nadrzędną i propagowanie tego tematu jest jak najbardziej zasadne.
Jest taki dzień dzisiejszy, wiadomo, ciepło, bardzo ciepło, gorąco. Warto organizować takie pikniki rodzinne.
To znaczy ten dzień jest w ogóle szczególny. Szczególny ze względu na to, że ta inicjatywa cieszy się ogromnym powodzeniem i to jest istotne. Bardzo często dzisiaj wyciągnąć ludzi z domu i zachęcić do wspólnego spędzenia czasu. Widać, że ta forma aktywności, promowania zdrowego trybu życia przypadła do gustu mieszkańcom. Gratuluję organizatorom, gratuluję mieszkańcom takiej inicjatywy.
Czy teraz pracujemy coś w Sejmiku Dolnośląskim, czy mamy urlopy?
W chwili obecnej trwa przerwa, ale za chwileczkę wracamy po miesięcznej przerwie do pracy i w dalszym ciągu będziemy bardzo mocno lobbować na rzecz kolejnych inicjatyw, które będą realizowane również u nas w powiecie. Bardzo bym chciała mocno zaakcentować, że po stadionie, który w chwili obecnej już wiem, że będzie realizowany, będziemy realizować, czy będziemy, planujemy realizować kolejną inicjatywę, to są delfinki. Delfinki to są baseny przyszkolne. Ja już dzisiaj wiem, że będziemy realizatorami programu pilotażowego, a to oznacza, że tylko pięć miejsc na Dolnym Śląsku będzie mogło realizować ten projekt w ramach pilotażu. Jestem pewna, jestem przekonana, że uda nam się wspólnie z panią burmistrz wywalczyć, aby jeden z tych projektów był dla gminy Lubawka.
Życzę miłego wypoczynku tu w Lubawce i wszystkiego najlepszego życzę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich. Dziękuję.